Witam Ciebie, internaucie drogi. Dziękuję, że zaprosiłeś mnie do swojego monitora. Ja się nazywam Nicole Grospierre-Słomińska. Jestem francuską, mieszkam w Polsce. Mam tu rodzinę, mąż, słoma, dzieci, wnuki. Mieszkam na wsi. Przez okno swojego domu patrzę na ten cudny świat. I też docierają do mnie wiadomości o tym, co w ogóle się dzieje dookoła. I teraz tak myślę, my jako ludźmi to jesteśmy prymitywnym gatunkiem. Strasznie dużo potrafimy szkodzić sobie nawzajem. Ale z drugiej strony są cudowni ludzie na świecie, dzieją się piękne sprawy. Więc nie ma co narzekać, nie ma co płakać, trzeba działać, coś robić. Ja przez wiele lat zajmowałam się ruchem ekowioski, propagowałam tego ruchu. Miałam gazetę, która się nazywała Pozytywne Wiadomości, a teraz propaguję taką technologię, efektywne mikroorganizmy. To jest technologia biologiczna, która ma w sobie potencjał oczyszczenia planety ze wszystkich ran, które zostały jej zadane. Może w dużej mierze zastąpić środki chemiczne w wielu zastosowaniach rolniczych, domowych, no ogromnie dużo. Ja propaguję, my propagujemy rodzinę, przyjaciół, tworzymy sieć informacji odpowiedzialnej. Odpowiedzialnej w tym sensie, że jeżeli opowiadamy o EM, że one potrafią pomagać tu, cudownie działają tam, to za każdą taką informację stoi osoba, która odpowiada za nią. Jest kontakt do niej, można dzwonić, można sprawdzić na miejscu. Będziemy w sieci, jak tylko możliwe najczęściej, puszczać takie pigułki wiedzy na temat efektywnych mikroorganizmy, jak je stosować w łazience, w kuchni, w ogrodzie, do wody, do gleby. I zapraszamy Ciebie serdecznie do tego, żebyś kliknął i szukał tej informacji.